W dzisiejszym odcinku znowu i w dzisiejszym odcinku będziemy testować takie troll.
A, tak?
Więc tak, sorki, ale czasami patrzę swoje dźwięk.
A, ja dzisiaj czyściłam całą ten filtr.
Jak słyszycie taki głos, to moja mama gada. No. To mamy w środku chyba 4.
Ej, ej, wiecie, jakie ja widziałam teraz akwarium, takie fajne, przeźroczyste całe.
Za euro za 1,29. A ogólnie euro, bo my mamy euro w Holandii. O, tak to wygląda. I pachnie tak arbuzowo, zimowo.
Ej, Bartek, Bartek, ale od czego ja mam żółtą tą wodę? Patrz, od czego ona jest żółta?
Więc no.
Jak ja ją tyle razy już zmieniałam, od czego ona może być żółta?
Patrzcie. No dobra, spróbujmy. Jeszcze trochę
To grubo, to piaskowiec bardziej może.
Ona jest taka żółta.
boję się tego próbować, widzowie, bo to chemia też. Ała.
Aha.
Ale jak to my dzieciak?
Kurwa, nie wiem, od czego ona jest taka.
Jezus, dobra. Tak to wygląda po wyjęciu z opakowania.
Ej.
Przepraszam, że tak cicho gadam, ale po prostu no.
Nie, co dwa, ej, spierdalaj.
Tak to wygląda.
Chloru trzeba dojebać i będzie dobrze.
Jezu.
Ej, co dwa dni.
I to jest takie zielone i takie gniotkowe.
Ej, weź zamknij się, kurwa.
Grę.
Aha.
Wiecie, jak mi ta była smakuje?
No ja co dwa dni dzisiaj, ej, dzisiaj czyściłam.
Są takie...
Ten, co dwa, trzy dni tak czyszczę. Nie myślę, codziennie, kurwa.
Są dwa takie są żelki. Mają właśnie taki sam smak jak to.
Aha. No nic, dzisiaj chciałam ten wylać trochę i dolać świeżej, nie? Bo podobno tak się robi też, nie? Że się wylewa trochę.
Ten krem do środku. To jest jakby takie coś, jak macie coś takiego tabletkę, tego spuszcza i jest taki jeszcze do tego dżem.
Ej, no właśnie, dwie mi zdechły, kurwa, bo im nie dałam jedzenia.
Takie szorstkie.
Bo powiedzieliście, że jest dwa razy dziennie, to jest za dużo i dałam im raz, dwa razy na tydzień i dwie mi zdechły już wtedy. Na bank w głowę zdechły.
Ja. Jak ty kurwa zmieniasz trzy razy wodę kurwa dziennie, to tak nie można kurwa.
Dobre.
Jak streściłaś.
Ale takie o, ale dobre.
Ej, ale to akwarium wasze jest ładne, mi się podoba. Najbardziej ten rekin jest ładny. Tak on, ja.
Ale sorki. Możemy spróbować jeszcze jednego, ale serio, są tylko 4 w środku.
Ej, ale ten rekin mi się najbardziej podoba. Wiesz kiedy? Jak on tak skacze w tej ciemności tak go nie ma i tak znowu, nie?
Cicho!
To fajnie wygląda.
Przepraszam widzowie za moją mamę, ale po prostu ona głośno gada, bo ma słuchawki.
Co będziesz robić?
Zaraz zaraz widzowie, po cichu wam ja ją pokażę. Mówię tak cicho, że mama nie usłyszy, bo mimo, że ma słuchawki, to i tak słyszy. Rozmawia, a nie ogląda, tak?
Jak się rozmawia, to słychać na przykład. Tak to wygląda. Widzę, czekajcie, idę to odnieść.
Co?
Widzowie. Dobra, słuchajcie. Sekundka, już zaraz. Widzowie, słuchajcie, sekundka. Zaraz do was wracam. Tak, widzowie, jestem, nie wiem pokazać, ale patrzcie, widać ją? Tu jest moja mama. Oj, czekajcie. Widzowie, <laughs> naprawdę się. Teraz zostawiajcie łapki do góry i może jutro albo może w następnym tygodniu, nie wiem kiedy, ale na pewno no nagram jakiś film z moim tatą, ale musicie jeszcze robić łapki do góry, dawajcie, pa, kocham was.